E, Witam Was, żuczki, bardzo serdecznie. Hello Beetles. E, Tak jak mówiłam, dzisiaj jeszcze jeden taki rozdział powtórkowy i za tydzień spotkamy się już ostatni raz. Słuchajcie, dzisiaj materiał, który był na początku Waszego roku przedszkolnego, jako pierwszy, na samym początku. E, I zaczynamy. Słuchajcie, rozdział związany z owocami i e, warzywami, tak? I zaczynamy sobie. Mm, To są tutaj jabłka, tak? Jabłko samo, czyli apple. Apple bądź dwa, liczba mnoga, apples, apples, tak? Tutaj mamy oczywiście cytryny, cytryna, czyli lemon. Kilka, dwie i więcej lemons, tak? Lemons. I słuchajcie, był też, pojawił się ser w tym rozdziale. Mm, Ser oczywiście to cheese, cheese, czyli y, ser. I słuchajcie, y, ostatnie peppers, czyli papryki, peppers. One pepper, two peppers. Jedna papryka, dwie i więcej peppers, papryki. Dobra, to to by było na tyle z pierwszego i drugiego rozdziału. I moi kochani, w związku właśnie odnośnie tego rozdziału z tymi owocami i warzywami, e, chciałabym, abyście zrobili jedno zadanie. Otwórzcie Wasze książeczki na stronie czterdzieści dziewięć. Open your worksheets on page number forty-nine, czterdzieści dziewięć. E, tak wygląda strona i słuchajcie, czytam polecenie. Bardzo łatwe, przyjemne jest to zadanie. Look and put the stickers. Przyklej naklejki tak, by powstała zabawna buzia. Zobaczcie. Take a look at this face. Spójrzcie na tą twarz. Tutaj mamy taki przykład, jak można y, y, właśnie z tych naklejek stworzyć zabawną buzię. Można się tym sugerować i zrobić tak samo, a można y, wymyślić coś i pokombinować coś inaczej, coś innego zrobić, jakąś inną śmieszną twarz, zabawną buzię. Oczywiście naklejki tak jak zawsze na środku, słuchajcie, i naklejki to są te. Nasze części twarzy będą składały, części twarzy tej, którą zrobicie, będą składały się oczywiście z tych obrazków, które mieliśmy, z tych poznanych owoców i warzyw. Tak, tak jak tutaj mamy apples, jabłko, lemons, cytryna, cheese, ser, peppers, papryka zielona i czerwona, tak? Także do dzieła, zróbcie sobie, poprzyklejajcie te naklejki we właściwe miejsca, tak jak uważacie, tak? I moi kochani, jeszcze druga część obrazków z kolejnych rozdziałów powtórkowych, z rozdziału trzy cztery. Słuchajcie, rozdział Unit Toys, rozdział zabawki Toys, tak? Też mieliśmy taki rozdział bardzo fajny. Pamiętam, że lubiliście te wyrazy, łatwo Wam się je zapamiętywało. I zaczynamy sobie. Pierwsza zabawka, the first toy is plane, plane, czyli samolot. Samolot. The second one, doll, doll, czyli oczywiście lalka, yellow doll.
Mm, tutaj mamy yo-yo, czyli nasze polskie jojo, tak? Po angielsku mówimy yo-yo. I y, tutaj mamy, słuchajcie, piłkę. Piłka też łatwe, proste. Ball, przyjemne. Ball i doll to są, słuchajcie, podobne wyrazy. Czasami Wam się to myliło, tak? Ball na b to jest piłka, a doll na d to lalka, tak? Ball. I słuchajcie, tutaj mamy pociąg jako taka zabawka, ciuchcia, czyli train. Train, czyli pociąg. I to już było. Słuchajcie, i jeszcze w tym rozdziale czwartym, trzecim, czwartym pojawiły nam się takie obrazki związane z pogodą. To są tylko, słuchajcie, trzy obrazki i sobie jeszcze je też przypomnimy. Słuchajcie, słonecznie. Pamiętacie, jak było słonecznie? Słonecznie to sunny, sunny, słonecznie. Tutaj mamy windy, czyli wietrznie, windy, windy. Mieliśmy taką piosenkę, pamiętam, było śpiewane windy, pokazywaliśmy, jak się ruszają drzewa i robiliśmy windy, whoosh, czyli jakby taki właśnie y, dźwięk szeleszczących liści, poruszających się drzew. Windy, tak, wietrznie. I słuchajcie, deszczowo, raining, tak, raining, czyli padający deszcz to raining. Także te trzy obrazki jeszcze były związane y, z pogodą. I właśnie, moi kochani, teraz jeszcze jedno zadanie w kartach pracy dla Was, ale już naprawdę jesteśmy na, na mecie, na końcóweczce. Słuchajcie, zobaczcie, takie, takie zadanie, taka karta pracy, tak wygląda ta strona. Strona numer kolejna, pięćdziesiąt, tak? Open your worksheets on page number fifty, tak? Na stronie pięćdziesiątej ja przeczytam Wam polecenie. Listen and find, count and color. Znajdź, policz i pokoloruj zabawki zgodnie z treścią nagrania. Ja, słuchajcie, przeczytam Wam to nagranie, a nie puszczę, bo myślę, że będzie wyraźniej. Po pierwsze, jeśli Wam przeczytam, po drugie, będzie mi łatwiej zatrzymywać, tak? Także posłuchajcie yy, nagrania. I właśnie to jest wszystko tutaj związane z tymi zabaweczkami, które przed chwilą mieliśmy i z pogodą, tak? Toys and weather. Dobra, posłuchajcie. Magic, magic, one, two, three. It is windy. Play with me. One blue plane. Color with me. One blue plane. Color with me. One blue plane.
Słuchajcie, i teraz na jakiej pogodzie sobie? Tam tu w, w, w nagraniu mówimy it is windy, czyli jak jest, jak jest windy, windy, whoosh, czyli wietrznie. Na wie, takim wietrznym obrazku pokolorujemy one blue plane. Pokolorujemy jeden niebieski samolot, tak? One blue plane. Tu mamy, słuchajcie, ten obrazek, kolorujemy tylko jeden, jeden niebieski samolot. I słuchajcie dalej. Magic, magic, one, two, three. It is raining, play with me. Two orange dolls. Color with me. Two orange dolls. Color with me. Two orange dolls. I teraz mamy it is raining, jest deszczowo. Na którym obrazku jest deszczowo? Oczywiście na tym. I pokolorujemy, słuchajcie, two orange dolls, czyli dwie, jakiego koloru orange? Pomarańczowe dolls, czyli co? Lalki. Na tym obrazku kolorujemy tylko z tych wszystkich rzeczy, kolorujemy tylko dwie lalki na pomarańczowo. I słuchajcie dalej. Magic, magic, one, two, three. It is sunny, play with me. Three green yo-yos. Color with me. Three green yo-yos. Color with me. Three green yo-yos. I teraz mamy It is sunny na obrazku, gdzie jest słonecznie. Kolorujemy three, czyli ile? Trzy. Green, zielone, co? Jojo, joja, tak? Three green yo-yos, czyli trzy zielone jojo. Pokolorujemy sobie na obrazku, gdzie jest słonecznie, czyli na tym. Słuchajcie, kolorujemy tylko trzy, to czwarte zostawiamy puste. Także do dzieła i pokolorujcie sobie. Dobrze, moi kochani, i na koniec powtórzmy sobie wszystkie y, obrazki, które dzisiaj się pojawiły z tych rozdziałów już y, powtórkowych, tak? Repeat after me, powtarzajcie za mną, tak będzie najfajniej, najlepiej. Sunny, sunny, słonecznie.
Windy, windy, czyli wietrznie. Raining, raining, padający deszcz, tak? Akurat dzisiaj padał deszcz bardzo mocno. I zabawki. Tam było weather, czyli pogoda, a tutaj mamy zabawki, toys. Tu mamy plane, plane, czyli samolot, plane, red plane. Tutaj mamy doll, czyli lalka, yo-yo, yo-yo, ball, piłka, ball, train, train, czyli pociąg. I teraz ten pierwszy rozdział już zupełnie owoce i warzywa, jedzenie, food, fruit and vegetables, owoce, warzywa, apples, czyli jabłuszka, lemons. Takie były fajne piosenki właśnie o tych, o, o tych warzywach, owocach, śpiewaliśmy je wszyscy w przedszkolu. Lemons, czyli mm, cytryny, cheese, czyli ser, też była historyjka obrazkowa o nich, o serku też. I peppers, czyli papryki, peppers, tak? Papryka i to już się pojawiło. Dobrze, moi kochani, do dzieci to już wszystko i ja tutaj teraz się odnoszę na chwileczkę do rodziców. Miałabym jedną małą prośbę, tak samo jak już mówiłam do grupy pasikoników i biedroneczek. Moi rodzice, każde dziecko, które odebrało wyprawkę, w wyprawkach waszych dzieci są dyplomy. Miałabym ogromną prośbę, a mianowicie chciałabym, abyście te dyplomy wypisali w miejscu wykropkowanym, takim do tego wyznaczonym. Prosiłabym Was bardzo, abyście wpisali imię i nazwisko swojego dziecka. Mogą to być litery drukowane, pisane, duże, mniejsze, jak Wam wygodnie. I na tym naszym symbolicznym zakończeniu ja też postaram się być i każdemu dziecku ten dyplomik po prostu podpiszę, tak? Także tylko taka mała prośba, jeśli będziecie na zakończeniu, aby dziecko miało ze sobą dyplom wypisany imieniem i nazwiskiem, a ja Wam go na dole, na dole podpiszę, tak? Także z mojej strony to wszystko na ten moment. Widzimy się za tydzień po raz ostatni. Thank you for the lesson and see you in next week. I do zobaczenia w następnym tygodniu. Goodbye!